A później sobie go ściągnę na dysk i zrobię shorta i wstawię na NGTV. Dobra, to na razie stop z linkami. Wchodzimy na kanał tej ameby i zobaczymy. Pośmiejemy się, no. Pośmiejemy się. Uwaga, przechwycam ekran i śmiejemy się. Już, uwaga. Tutaj suba zostawiłem z dzwonkiem. Żeby nie było, że ja go promuję. Nie, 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 ja go nie promuję, tylko będę miał oko na jego filmy. Może jakiś diss na mnie nagra. Dobra. Pierwsze... To chyba które to pierwsze będzie? To pierwsze. Jak, powiedz mi, Oliwier Janiak, jak ten film się nazywa? Grek. A, Grek to taniec, to ten pierwszy film, tak? To ten pierwszy. O tym Gregu. Dobra. O. No to oglądamy.
Witam. Może widzieliście filmy Jerzy. Mówię to
Tylko poczekaj, poczekaj, czy on nie pokazuje ten knagi, kurde. Bo nie chcę mieć bana. Zara, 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 zara. Zaraz, zobaczymy. Aha, tańczy, tańczy. Bo on taki jest, kurwa, odskocznik. Wyjmie mi knagę i... Dlaczego on to po ciemku robi, to nie wiem. Dobra, oglądamy.
To jest moja
Włączę czat.
Dobra. Mówię to
Kurde.
szczegółowo.
Poczekajcie, zanim włączę, to ja sobie ustawię czat, żebym miał w osobnym oknie, żebym widział wasze reakcje. I zobaczymy. Będziemy oglądali Turbo. Wydziel okno czatu. Dobra. Ok, już mam. I teraz zobaczymy, co on będzie robił. I po tych filmikach znowu idziemy do piosenek. Dobra. Od początku dajemy. A ten jego głos to jakby kutasa trzymał w gębie i gadał. Dobra. Jest to. Podgłoszę jeszcze, żebyście słyszeli. W razie czego OBS-a.
Bo jego trudno zrozumieć. Dobra, i lecimy.
Witam. Ostatnie zadania. Żeby nie było, to jest dalej. Fajnie to mam takie stadion. Więc dobra.
O kurde, faktycznie biust założył.
Mówię to tak ogółem.
Ja pierdzielę.
Ja ci, Gregu, wyrucham tak, że zobaczysz.
O ja pierdzielę. To jest
To są moje, żeby nie było.
Nie, nie ściągnij gaci. Hard Turbo to jest. Ja pierdzielę, zobaczcie. Nie, nie, no zobaczcie. Ja sobie zrobię z tego shot.
Wygląda na niepubliczny, jakby co.
Żeby się z niego pośmiać.
Tylko Dobra, pozdro. Ja to wstawiam, potem na koniec zadania to usuwam. Także elo.
Krótko zatańczył. A ten następny filmik o tym, co pije mocz. Albo nie, nie chcę wam obrzydzać. Nie, nie będę. Zakleić na powrót Alicji. O! Coś nowego wstawił. Alicję wyjaśnia.
Siema, jestem po zadaniach. Teraz zaklęcie. Pierwsze to na wyścigach wyścigowych, wyścigówek, wyścigowa, wyścigówka, wyścignęła, wyścigową wyścigówkę na wyścigach wyścigowych wyścigówek. 2.
Nie, nie będę pokazywał tego, że pije spermę.
Napił się wódeczki najwydestylowaniuchniejszej, nie pieprz Piotrze, wieprza pieprzem, bo bez pieprza wieprze lepsze. Wyeliminowany Neandertalczyk. Jakby co, to ja się trochę jąkam, więc ten Neandertalczyk usatysfakcjonował rozentuzjazmowanego paleontologa. Rozpatrując sprawę retrospektywicznie, dochodzę do konkluzji, iż twoje idiokryzmy na temat mojej aparycji są wręcz efemeryczne, zbyt destruktywnie.
Dobra. Tego. Dobra. Inny, tą wodę z miski zobaczymy. Piję wodę z miski dla Alicji.
Kolejne zadanie, musimy się śpieszyć.
No, to będzie dobre.
Jest 14:30. Mam oto wypić chociaż pół wody z tej oto miski.
Puh.
Ale teraz no oczywiście trochę wypiję, nie mówię, że całe, ale chociaż tak z 5,
Ja pierdzielę. Zobaczcie, jaki on jest obstrzeżony w ogóle.
Dobra.
Kurde.
Ale dobra, zrobiłem. Dobra, teraz mam nadzieję, że jeszcze mam chyba dwa zadania do wykonania zaklęcia. Dobra, siema.
Dobra, upadla się tylko ten człowiek i tyle. Dobra, później sobie resztę filmików dla siebie obejrzę. Nie będę puszczał tego na streamie, jak on pije mocz, tam spermę tam. Kurde. Coraz ciemniej się robi, ale dobra. Dobra, to możecie już dawać.